Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. W dzisiejszym filmiku udamy się do parku, w którym będziemy mogli zobaczyć ruiny starych domów. Zapraszam do oglądania. Tak sobie myślę, że zadzwonię po ciocie Pawełka i Aleksa, a właściwie to dwie ciocie, Sarę i Kaję. Będzie ciekawiej i będzie miło. Dryń, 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 dryń.
Halo?
No cześć, czy masz ochotę wybrać się z nami do parku?
Tak. Będziemy za około 15 minut.
No to świetnie, widzimy się zaraz. Pa, pa!
Wiem.
Teraz zadzwonię do Sary. Dryń, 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 dryń.
Halo!
Cześć, czy miałabyś ochotę wybrać się z nami do parku, tego z ruinami starych domów?
Tak, bardzo chętnie.
Za ile będziesz?
Za 10 minut albo nawet krócej.
No to świetnie, widzimy się zaraz, zaprosiłam jeszcze Kaję. Będzie wesoło.
Pa!
Pa!
Cześć, już jestem. Przyniosłam dla ciebie jeden bukiet kwiatów, drugi jest dla Kai.
O, super, ale miło. Dziękuję, ale śliczny. Naprawdę śliczny i jak pięknie pachnie.
O, spójrz, już Kaja idzie razem z dziećmi i mężem.
O, cześć Kaja!
A bukiet...
Cześć, przynieśliśmy coś dla was.
O, dziękujemy.
O, dziękujemy.
To my się umówiliśmy na wymianę bukietami, czy co? Ale mi miło. Już prawie jesteśmy. Już czuję ten klimacik, ale piękny zapach. Już z dala widać te ruiny. Uwielbiam to miejsce.
O, chodźcie, zobaczcie, tu kasa. Mam powiedzieć, więc powiem.
Już idziemy. Przepraszam, czy tutaj się płaci?
Nie, ja się tylko opiekuję tym miejscem.
A czy psy też mogą wejść?
Tak, oczywiście, to miejsce jest dla wszystkich, każdy może tutaj wejść. Jakby Państwo mieli jakieś pytania, to wszystko wiemy o tym miejscu, więc proszę, śmiało, można się pytać.
Dobrze, bardzo dziękujemy.
Mamo, to miejsce jest świetne. Mamo, rzeczka.
No świetnie, chłopcy, wzięłam nawet wam pływaczki. Czy chcielibyście się potem w niej popluskać?
Tak, mamo, bardzo.
Spytam się pani, czy można.
A, no oczywiście. Zapomniałam o tym. No to zaczekamy tutaj na ciebie, okej?
Okej.
Mamo, czy mogę iść z ciocią?
Oczywiście, idź, kochanie. Będziemy tutaj czekać.
Dzień dobry, czy w tej rzeczce obok Ruin, parku ruin, można się kąpać? Tak, oczywiście. Proszę bardzo, tylko proszę uważać na ostre kamienie i lilie wodne. Oczywiście powiem reszcie, będziemy o tym pamiętać. To dziękujemy, do widzenia.
I co, można?
Oczywiście można, tylko pani mówiła, żeby uważać na ostre kamienie i lilie wodne. Zwłaszcza przy małych dzieciach.
Aha, okej.
Ojejku, Figa coś wyczuła. Co tam, piesku, czego szczekasz?
Chodźmy za Figą.
Synku, nie podchodź tak blisko, nie wiadomo, co to jest.
Ojejku, to samica lisa! Samice lisa są groźne dla ludzi, jeśli w pobliżu są młode i jeśli się podchodzi tak blisko. To
To lepiej nie podchodźmy, chodźmy nad tą rzekę.
lepiej nie przeszkadzajmy samicy lisa.
Chłopaki, stop, nie wchodźcie jeszcze do wody. Założę wam przecież pływaczki. Możecie się utopić, to jest niebezpieczne.
Mamo, nie chcemy tracić na to czasu.
Chłopcy, chyba sobie żartujecie. Będziemy tutaj bardzo dużo czasu. A poza tym to jest niebezpieczne, mówiłam wam to przed chwilą. Trzeba je założyć, bez dyskusji.
Kaja, czy woda nie jest za zimna dla Filipka? Nie jest dziś upalnie.
Nie. Filipek jest przyzwyczajony do takich temperatur.
Aleks, teraz twoja kolej.
Już idę, mamo.
No i chłopaki, teraz dopiero możecie iść do wody. Będziecie bezpieczni i nic wam się nie powinno stać. Tylko, tak jak pani mówiła, uważajcie na ostre kamienie i nie rwijcie lilii wodnych, bo to jest cud natury. Chcielibyście, żeby coś się stało z wami?
Mamo, robimy aniołki w wodzie.
Znakomicie, chłopcy. Bawcie się dalej.
Spójrzcie, jak Filipek się ładnie bawi.
Ojejku, Figa nigdy nie lubiła się bawić w wodzie. Cóż za zmiana. Grzeczny pies, ale się pięknie pluska.
Spójrzcie, jaki piękny wodospad.
Ojejku, już się ściemnia. Zbieramy się, chłopcy, chodźcie. Koniec zabawy. Przyjdziemy tu jeszcze kiedyś.
No dobrze, mamo, idziemy.
Wasza mama ma rację. Ten ściemnia się już, a ten park jest tylko do 20 i nie ma tu lamp.
To my się zbieramy, a z wami się żegnamy. Zapraszamy do następnego odcinka. Pa, pa!
Pa, pa!
I oczywiście mamy nadzieję, że ten filmik wam się podobał.